Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego odczuwamy potrzebę dzielenia się każdym szczegółem naszego życia w internecie? Żyjemy w czasach, w których nadmierna ekspozycja stała się normą. Obecna kultura zachęca nas do nieustannego publikowania, tweetowania i transmitowania naszych doświadczeń. Ale czy to naprawdę nam służy? Kiedy jesteśmy na łasce mediów społecznościowych, ujawniając nasze najbardziej intymne i trywialne chwile, łatwo zapomnieć o konsekwencjach takiej podatności. Wyobraź sobie dziennik, narzędzie tradycyjnie używane do prywatnych i intymnych refleksji. Teraz wyobraź sobie, że otwierasz ten dziennik dla całego świata. Taka jest rzeczywistość nadmiernego dzielenia się w świecie cyfrowym. Dzielenie się każdym momentem, od śniadania po głębsze wydarzenia osobiste, naraża nas na szeroką i często nieznaną publiczność. Ta praktyka może wydawać się nieszkodliwa, ale może prowadzić do nieoczekiwanych konsekwencji, takich jak utrata prywatności, nieporozumienia, a nawet uszczerbek na naszej reputacji. Poszukiwanie natychmiastowej walidacji i presja, aby być zawsze połączonym, mogą uczynić nas podatnymi i emocjonalnie narażonymi. Jednak istnieje alternatywa. Filozofia stoicka z jej naciskiem na umiarkowanie i samokontrolę oferuje inną drogę. Zamiast ślepo podążać za falą nadmiernej ekspozycji, stoicy uczą nas, aby cenić dyskrecję i zastanawiać się, co naprawdę warto udostępniać. To nie jest tylko ćwiczenie powściągliwości, ale praktyka, która może nas uwolnić od kajdan opinii publicznej i przynieść wewnętrzny spokój. Starożytni filozofowie stoiccy, tacy jak Seneka i Marek Aureliusz, głęboko rozumieli naturę ludzką i znaczenie kontrolowania naszych emocji i działań. Wzywali do umiarkowania we wszystkich aspektach życia, w tym do tego, co wybieramy, aby dzielić się z innymi. Mądrość stoików oferuje nam praktyczny przewodnik po nawigowaniu w erze cyfrowej z gracją i integralnością. Stoickie umiarkowanie, czyli wstrzemięźliwość, prowadzi nas do myślenia, zanim zadziałamy lub powiemy coś. W świecie, w którym jesteśmy stale zachęcani do dzielenia się wszystkim, stoicy przypominają nam, że nie wszystkie informacje muszą być ujawniane. Zanim coś opublikujemy w internecie lub podzielimy się osobistą historią, warto zadać sobie pytanie, czy to jest konieczne? Czy to przyniesie realną korzyść? Te proste pytania mogą być różnicą między powierzchowną interakcją a znaczącym połączeniem. Przyjęcie tego podejścia może na początku wydawać się trudne, ale nagroda jest znacząca. Praktykując umiarkowanie, zaczynamy budować reputację wiarygodności i dyskrecji. Nasze relacje stają się głębsze i oparte na wzajemnym zaufaniu, a nasz własny spokój ducha jest zachowany. Praktyka umiarkowania zaprasza nas do ciągłego wewnętrznego dialogu, w którym oceniamy nasze motywacje i potencjalny wpływ naszych słów i działań.
Nadmierne dzielenie się, czyli oversharing, to termin, który zyskał popularność w erze mediów społecznościowych. Odnosi się do aktu dzielenia się osobistymi informacjami w nadmierny sposób, często bez zastanowienia nad konsekwencjami lub adekwatnością kontekstu. Ale dlaczego to robimy? Co sprawia, że ekspozycja naszego życia osobistego na świat jest tak nieodparta? Pokusa dzielenia się wynika z poszukiwania połączenia i natychmiastowej walidacji. Platformy mediów społecznościowych są zaprojektowane tak, aby nagradzać takie zachowania polubieniami, komentarzami i udostępnieniami, tworząc uzależniający cykl osobistej ekspozycji. Jednak to, co wydaje się niewinną wymianą, może szybko przerodzić się w podatność. Kiedy dzielimy się bez filtra, otwieramy drzwi do osądów, krytyki, a nawet nieporozumień, które mogą zaszkodzić naszej samoocenie i dobrostanowi. Wpływ nadmiernego dzielenia się wykracza poza natychmiastowy dyskomfort. Może prowadzić do utraty prywatności, nieporozumień, a nawet wpływać na nasze możliwości zawodowe. Ponadto, eksponując nasze życie osobiste na szeroką publiczność, ryzykujemy krytykę i osądy, które mogą wpłynąć na naszą samoocenę i dobrostan emocjonalny. Rozpoznanie tego wzorca to pierwszy krok do odzyskania kontroli nad naszymi osobistymi narracjami. Cnota wstrzemięźliwości jest centralna w filozofii stoickiej i może być potężnym narzędziem, które pomoże nam umiarować nasze dzielenie się. Wstrzemięźliwość uczy nas znajdowania równowagi, ćwiczenia samokontroli i unikania skrajności. Ale jak to się odnosi do świata cyfrowego? Praktykując wstrzemięźliwość uczymy się powstrzymywać od impulsu natychmiastowego dzielenia się. Dajemy sobie czas na refleksję nad naszymi emocjami i zastanawiamy się, czy to, co mamy zamiar udostępnić, jest naprawdę konieczne lub korzystne. Ten proces refleksji nie tylko chroni nas przed możliwymi żalami, ale także pomaga nam rozwijać bardziej intencjonalną i znaczącą komunikację. Wstrzemięźliwość przypomina nam, że cisza może być równie potężna jak słowa, a siła tkwi w wiedzy, kiedy mówić, a kiedy słuchać. Stoicy wierzyli, że prawdziwa wolność pochodzi z kontroli nad własnymi pragnieniami i impulsami. Stosując wstrzemięźliwość w naszych interakcjach online, zaczynamy panować nad naszymi instynktami nadmiernej ekspozycji, tworząc bardziej zrównoważoną i autentyczną obecność cyfrową. Ta praktyka poprawia jakość naszych komunikacji, ale także wzmacnia nasze poczucie tożsamości i celu. Marek Aureliusz, jeden z najsłynniejszych filozofów stoickich, często pisał o znaczeniu zachowania własnego rozumu i refleksji wewnętrznej. W swoich pismach, znanych jako medytacje, podkreślał potrzebę budowania wewnętrznego cytadeli.
Przestrzeni mentalnej, w której możemy reflektować i znaleźć spokój, niezależnie od chaosu wokół nas. W naszym hiperpołączonym świecie zachowanie własnego rozumu może wydawać się trudnym zadaniem. Jesteśmy bombardowani bodźcami i oczekiwaniami ciągłego dzielenia się. Jednak Marek Aureliusz uczy nas, że prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz. Poświęcając czas na autorefleksję i zachowanie pewnych myśli i doświadczeń dla siebie, budujemy fortecę, która pozwala nam poruszać się po świecie cyfrowym z większym bezpieczeństwem i jasnością. Praktyka zachowania własnego rozumu zaprasza nas do cichego, osobistego dialogu, w którym znajdujemy mądrość i pocieszenie. Idąc za przykładem Marka Aureliusza, możemy nauczyć się cenić ciszę i refleksję jako narzędzia do zdobywania mądrości. Zamiast spieszyć się z dzieleniem się każdą myślą i emocją, możemy znaleźć siłę w cichej kontemplacji, zachowując wewnętrzny spokój i chroniąc naszą prywatność. Ten wewnętrzny dialog, wzmocniony praktyką medytacji i journalingu, zapewnia nam solidne fundamenty w stale zmieniającym się świecie. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której w przypływie emocji podzieliłeś się czymś online, a potem tego żałowałeś? To częsty odruch cyfrowej impulsywności. Często nasze nieprzetworzone emocje prowadzą nas do dzielenia się informacjami, które, przy większym spokoju i refleksji, wolelibyśmy zachować dla siebie. Wyobraź sobie dzień pełen trudności. Czujesz się przytłoczony. Pokusa wyżalenia się w mediach społecznościowych jest duża, szukając wsparcia lub walidacji. Jednak te momenty podatności mogą nas narażać na krytykę lub nieporozumienia, które tylko pogłębiają nasze negatywne uczucia. Filozofia stoicka uczy nas, aby zatrzymać się i zastanowić przed podjęciem działania, pozwalając naszym emocjom się uspokoić przed podjęciem decyzji o dzieleniu się czymkolwiek. Praktykowanie bardziej refleksyjnego podejścia pomaga nam unikać żalu i chronić nasze osobiste i zawodowe relacje. Zamiast reagować impulsywnie, możemy poświęcić czas na przetworzenie naszych emocji w sposób prywatny, na przykład poprzez journaling lub medytację. Dopiero potem, gdy jesteśmy spokojniejsi i bardziej świadomi, powinniśmy decydować, co naprawdę warto udostępniać. Stoicy wierzyli w dychotomię kontroli, ideę, że niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, podczas gdy inne nie. Ta różnica jest kluczowa, gdy chodzi o nadmierne dzielenie się. Możemy kontrolować, co wybieramy do udostępnienia, ale nie możemy kontrolować, jak inni to postrzegają lub reagują na te informacje. Wyobraź sobie, że publikujesz kontrowersyjną opinię w mediach społecznościowych. Możesz kontrolować swoje słowa, ale nie możesz kontrolować reakcji, które one wywołają.
Może to prowadzić do gorących debat, pochopnych osądów, a nawet osobistych ataków. Rozumiejąc to ograniczenie, możemy być bardziej ostrożni i rozważni w kwestii tego, co wybieramy do ujawnienia, chroniąc naszą integralność i unikając niepożądanych konsekwencji. Dychotomia kontroli zachęca nas do skupienia się na tym, co możemy kontrolować: nasze działania i decyzje. Stosując tę filozofię do naszego zachowania online, rozwijamy bardziej świadome i zrównoważone podejście, unikając ryzyka związanego z nadmiernym dzieleniem się. Ta praktyka pomaga nam zachować wewnętrzny spokój, wiedząc, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, działając z intencją i refleksją. W świecie, gdzie mówienie i dzielenie się jest nieustannie zachęcane, wybór ciszy może być aktem mądrości. Filozofia stoicka ceni dyskrecję, uznając, że nie wszystkie informacje muszą być ujawniane. Ale jak możemy praktykować tę mądrość na co dzień? Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu w pracy, gdzie presja, aby się wyróżniać, jest wysoka. Zamiast mówić bez zastanowienia, stoicy uczą nas, aby starannie wybierać, co warto udostępniać. Zapytaj siebie, czy to jest naprawdę konieczne? Czy to przyniesie korzyść komuś lub przyczyni się pozytywnie do rozmowy? Jeśli odpowiedź brzmi nie, być może lepiej zachować te informacje dla siebie. Praktyka dyskrecji pozwala nam kultywować przestrzeń osobistą do refleksji i samopoznania. Pomaga nam unikać żalu i zachować spokój ducha, jednocześnie budując relacje oparte na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Cisza może być potężnym narzędziem samokontroli i mądrości, pozwalając naszym słowom nabrać większej wagi i znaczenia, gdy wybieramy, aby je użyć. Stoicy uczą nas, że jakość naszych relacji jest ważniejsza niż ilość interakcji, które mamy. Umiar w tym, co dzielimy, pozwala nam budować solidniejsze i autentyczne relacje, oparte na zaufaniu i wzajemnym zrozumieniu. Pomyśl o przyjacielu, który dzieli się wszystkimi szczegółami swojego życia online. Na początku może się wydawać, że znasz go głęboko, ale nadmierna ekspozycja często rozcieńcza autentyczność interakcji. W przeciwieństwie do tego, kiedy jesteśmy wybiórczy w tym, co udostępniamy, pokazujemy innym, że nasze słowa mają wagę i znaczenie. To tworzy środowisko szacunku i zaufania, gdzie każda interakcja jest cenna. Praktykowanie mądrości stoickiej w naszych relacjach oznacza również bycie dobrym słuchaczem i szanowanie prywatności innych. Demonstrując samokontrolę i dyskrecję, inspirujemy innych do robienia tego samego, tworząc kulturę wzajemnego szacunku i empatii w naszych osobistych i zawodowych interakcjach.
To wzmacnia więzi i buduje solidne podstawy dla prawdziwych i trwałych połączeń. Zachowanie prywatności i granic osobistych w świecie, który nieustannie zachęca nas do dzielenia się wszystkim, wymaga odwagi. Odwaga stoicka nie jest tylko o fizycznej dzielności, ale także o wewnętrznej sile potrzebnej do przeciwstawienia się presji społecznej i zachowania naszej integralności. Zastanów się nad presją, aby zawsze być obecnym i na bieżąco w mediach społecznościowych. Odwaga stoicka przypomina nam, że nie musimy podążać za tłumem, aby być akceptowanymi. Potrzeba odwagi, aby stawić czoła lękowi przed utratą znaczenia lub połączenia, wybierając, aby nie udostępniać pewnych aspektów naszego życia. Jednak ta odwaga jest nagradzana poczuciem samowystarczalności i szacunku dla siebie. Ustalając i utrzymując jasne granice, chronimy nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, mówił o znaczeniu życia zgodnie z naszymi zasadami, nawet w obliczu przeciwności. W kontekście dzielenia się cyfrowego oznacza to odwagę bycia wybiórczym i rozważnym w kwestii tego, co udostępniamy, zachowując naszą prywatność i spokój wewnętrzny. Robiąc to, pokazujemy innym, że cenienie naszej prywatności jest aktem siły, a nie słabości. Adopcja praktyk stoickich może przemienić sposób, w jaki zachowujemy się online, promując bardziej intencjonalną i świadomą obecność cyfrową. Jedną z potężnych praktyk jest premedytacja przeciwności, polegająca na rozważaniu możliwych negatywnych wyników przed udostępnieniem jakiejkolwiek informacji. Zanim coś opublikujemy w mediach społecznościowych, zapytajmy siebie, jak ta informacja może być źle zinterpretowana? Czy to może wpłynąć na moją reputację lub zranić kogoś? Ta chwila refleksji pomaga zmniejszyć impulsywność, pozwalając podejmować bardziej świadome decyzje i chronić naszą prywatność oraz godność. Inną użyteczną praktyką stoicką jest journaling. Zamiast natychmiast dzielić się naszymi emocjami i myślami online, pisanie w dzienniku oferuje bezpieczną przestrzeń do przetwarzania uczuć. To pozwala nam przemyśleć i zastanowić się nad naszymi słowami z bardziej spokojnym umysłem, zanim zdecydujemy, czy powinniśmy coś publicznie udostępnić. Ta praktyka nie tylko chroni naszą prywatność, ale także wzmacnia naszą samokontrolę. Praktyka stoickiej wstrzemięźliwości nie tylko moderuje nasze zachowanie online, ale także wzbogaca nasze życie osobiste i poczucie własnej wartości.
Ćwiczenie samokontroli to potwierdzenie naszej zdolności do panowania nad własnymi pragnieniami i impulsami, wzmacniając naszą pewność siebie. Wstrzemięźliwość uczy nas cenić ciszę i refleksję, zamiast poszukiwać zewnętrznej walidacji. Praktykując tę cnotę, uczymy się doceniać wartość naszych własnych opinii i uczuć, bez potrzeby ciągłego dzielenia się nimi, aby uzyskać aprobatę innych. To pomaga nam rozwijać poczucie samowystarczalności i szacunku dla siebie. Ponadto stosowanie wstrzemięźliwości w naszych interakcjach buduje solidniejsze i oparte na zaufaniu relacje. Osoby, które szanują swoją prywatność i granice, mają tendencję do przyciągania innych, którzy robią to samo, promując kulturę wzajemnego szacunku i zrozumienia w naszych relacjach osobistych i zawodowych. Wstrzemięźliwość to zatem nie tylko osobista cnota, ale praktyka, która przynosi korzyści całej naszej społeczności. Stoicka wstrzemięźliwość w dzieleniu się może być głębokim źródłem wewnętrznego spokoju. W świecie nasyconym informacjami, umiejętność zachowania pewnych rzeczy w prywatności i refleksji wewnętrznej pomaga zachować naszą spokojność umysłu. Kiedy praktykujemy wstrzemięźliwość, unikamy żalu, który często towarzyszy impulsywnemu dzieleniu się. Filozofia stoicka uczy nas, aby cenić spokój ducha ponad natychmiastową gratyfikację, przypominając, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz, a nie z opinii zewnętrznych. Ponadto wstrzemięźliwość promuje bardziej znaczącą i intencjonalną komunikację. Zamiast dzielić się impulsywnie, zachowujemy nasze słowa na momenty, które naprawdę mają znaczenie, tworząc interakcje, które są głębsze i bardziej autentyczne. Ta równowaga między tym, co myślimy, co mówimy, a co zachowujemy dla siebie, jest kluczowa dla praktyki stoickiego wewnętrznego spokoju. Świadoma mowa jest zasadą centralną w filozofii stoickiej i praktyką kluczową dla unikania nadmiernego dzielenia się. Zanim coś powiemy lub opublikujemy, stoicy uczą nas, aby zatrzymać się i zastanowić nad koniecznością, prawdziwością i dobrocią naszych słów. Zadaj sobie pytanie, czy to jest naprawdę konieczne, czy to jest prawdziwe, czy to jest życzliwe? Te proste, ale potężne pytania mogą pomóc umiarować naszą komunikację i zapewnić, że przyczyniamy się pozytywnie do rozmowy. Ta praktyka nie tylko chroni naszą własną integralność, ale także promuje środowisko szacunku i wzajemnego zrozumienia. Adopcja świadomej mowy przekształca sposób, w jaki się komunikujemy, czyniąc nasze słowa bardziej wartościowymi i wpływowymi. Zamiast gubić się w morzu powierzchownych informacji, nasze interakcje stają się bardziej bogate i znaczące, odzwierciedlając stoicką mądrość, że mniej znaczy więcej.
W miarę jak kończymy naszą podróż po mocy stoickiego samopanowania, ważne jest, aby zastanowić się nad korzyściami, jakie ta filozofia przynosi naszym życiom. Stoicyzm uczy nas, aby cenić dyskrecję, refleksję wewnętrzną i samokontrolę, promując życie z większą integralnością i wewnętrznym spokojem. Praktyka stoickiego samopanowania pomaga nam unikać niebezpieczeństw nadmiernego dzielenia się i budować bardziej autentyczne relacje oparte na zaufaniu. Wybierając starannie to, czym się dzielimy, budujemy reputację wiarygodności i mądrości, jednocześnie chroniąc naszą prywatność i dobrostan emocjonalny. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas w tej eksploracji zasad stoickich i ich zastosowania we współczesnym świecie. Pamiętaj, że każdy krok, jaki podejmujemy w kierunku samopanowania i umiarkowania, wzbogaca nasze życie i życie wszystkich wokół nas. Kontynuuj poszukiwanie mądrości i praktykowanie wdzięczności, ponieważ są to klucze do pełnego i zrównoważonego życia. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas w tej podróży odkrywania i nauki o niebezpieczeństwach nadmiernego dzielenia się i rozwiązaniach, które oferuje filozofia stoicka. Mamy nadzieję, że znalazłeś wartościowe wglądy, które mogą być zastosowane w Twoim codziennym życiu. Chcemy usłyszeć od Ciebie. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami z dzieleniem się online i jak planujesz włączyć stoicką mądrość w swoje interakcje cyfrowe. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej filmów o tym, jak żyć zrównoważonym i znaczącym życiem, korzystając z nauk starożytnych filozofów. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności i za Twoje nieustanne dążenie do wzrostu i mądrości. Razem możemy stworzyć środowisko szacunku, refleksji i autentyczności. Do następnego filmu.